Być może ten film powinien być na początku, jak pokazywaliśmy, jak wstawić tabelę, ale lepiej późno niż wcale. Popatrz, co jest ważne. Jak robisz wstawianie tabeli, czyli wstawianie tabela, to Excel proponuje Ci zakres danych, które są po prostu wypełnionymi komórkami. I to jest zawsze najlepszy wybór, żeby tylko te komórki wziąć pod uwagę, bo jak będziemy dopisywali kolejne dane, tak jak widzieliście, to one będą nam się dodawały do tabeli. Natomiast bardzo złą metodą jest zaznaczenie całego arkusza. Niestety czasem tak się zdarza, że ktoś wpada na taki pomysł, że zaznacza cały arkusz, mówi, a niech już wszystko będzie w tabeli. To popatrz, co się wydarzy. Jeśli tabela ma nagłówki, no to powiedzmy, że ma, robię mu OK i w tym momencie on Wam zakomunikuje, że to jest dużo czasu może trwać, no ale czasem niektórzy się jakby nie boją tego komunikatu. Robią OK, no i wtedy zaczyna się kręcenie, kręcenie, kręcenie. No i wykonał, tak? Czyli stworzył nam jakąś monstrualną, olbrzymią tabelę, która zawiera, popatrz, 16 tysięcy kolumn i ponad 1 048 000 wierszy. Monstrum przeraźliwe. Powiedzmy, że chcemy z niego wstawić tabelę przestawną. Wstawianie, tabela przestawna. Robię mu OK do nowego arkusza. No i znowu zaczyna się kręcenie. Ponieważ tabela jest przeolbrzymia, przeogromna, to mogą być problemy z tym. Może się skończyć tak, tutaj akurat jeszcze nadal czyta dane, natomiast może się skończyć tak, że wyskoczy komunikat, że z dostępnymi zasobami nie jest w stanie ukończyć zadania. Jeśli tak Ci się zdarzy, to znaczy, że zrobiłaś tabelę przestawną z całego arkusza, czego Excel nie dźwiga. Więc proponuję, żeby do tabeli brać zawsze tylko i wyłącznie pod uwagę te dane, które mamy wypełnione komórki. Excel i zrobione.